Cześć, witam Was w nowym tworze. Ten nowy twór to subiektywny przegląd edukacyjny. Zobaczymy, jaka będzie nazwa docelowa. Chcielibyśmy Was bardzo serdecznie zaprosić do wspierania również tego działania. W tym działaniu co tydzień, co 2 tygodnie, w zależności od potrzeby, będziemy omawiali sytuację bieżącą w edukacji, jakieś newsy tygodniowe oraz to, co może się zadziać w szkole. Dlatego bardzo serdecznie zachęcam do tego, żebyście byli z nami na bieżąco. Jednocześnie dziękuję, że wspieracie Rzecznika Praw Nauczyciela Społecznego, czyli mnie i moich ludzi. Powstało to dla osób, które nie wiedzą, powstało to z uwagi na fakt, że coraz więcej jest niejasności pewnych w pracy nauczyciela. Cieszy się to dużym poparciem społecznym wśród nauczycieli, moim zdaniem. Tylko pamiętajcie to, że my wspieramy nauczycieli, znaczy jesteśmy przeciwko rodzicom czy uczniom, tak? Bo zanim przejdziemy do przeglądu subiektywnego, ironicznego, to pamiętajcie, że jeżeli, nie wiem, idziecie do lekarza, to chcecie, żeby ten lekarz miał wiedzę, tak? I to nie musicie skończyć studiów medycznych, żeby iść na operację. Wystarczy, że jesteście chorzy, a ktoś, kto skończył te studia medyczne, będzie was ogarniał, bo na tym polega specjalizacja. Jeżeli lecicie samolotem, to nie musicie mieć licencji jako pasażerowie. Tak samo tutaj po prostu zaufajcie nauczycielom i razem damy radę, ponieważ trochę dziwne rzeczy się dzieją, o czym sobie za chwilkę porozmawiamy i w ten oto sposób przechodzimy do pierwszego newsa. Sytuacja jest taka, że ja będę opowiadał o tych newsach, natomiast kolejna rzecz to jest to, że będę gdzieś tam subiektywnie ogarniał wszystkie informacje. Jeżeli się ogarnia, to będę brał z internetu, czasami z jakichś własnych obserwacji. Jeżeli ta forma Wam się podoba, powiedzcie, a będziemy ją robili, tak jak powiedziałem, regularnie na stronie Progresowni, na naszym YouTubie, na naszym Spotify'u i na każdym innym naszym kanale. Więc przechodząc do rzeczy, słuchajcie, pierwszy news tygodnia. Rodzice pytają o kwalifikacje nauczycieli, rośnie pokusa o wgląd do CV. Tak to się dzieje. Wielokrotnie mnie również pytano, jakie mam wykształcenie. Ja zawsze mówię, że jestem starszym mechanikiem okrętowo-lotniczym, ponieważ nie uważam, żeby to było istotne. Oczywiście w różnych rozmowach opowiadam o tym. Natomiast co tu jest bardzo ważne w tym newsie? W tym newsie ważne jest to, że uwaga, <laughs> rodzice, czytam, rodzice coraz częściej zastanawiają się nad kompetencjami nauczycieli lub je podważają. Pytanie o kwalifikacje nauczycieli staje się więc bardziej powszechne, ale czy kwalifikacje nauczycieli są informacją publiczną? Czy rodzice mogą legalnie zaglądać do ich CV? Ano nie, <laughs> nie mogą. Znaczy to, że nauczyciel, jakby była jasność, to, że nauczyciel pracuje na danym stanowisku, to znaczy, że ma uprawnienia, tak? Ma kwalifikacje i nie ma potrzeby kontrolowania, ponieważ nawet jeżeli ktoś jest w trakcie studiów, czy są jakieś ustępstwa, czy tak jak było z WDŻ-em, czy tak jak było z doradztwem zawodowym, że jest jakiś czas, do którego należy uzupełnić wykształcenie. Natomiast nie wiem, nie znam, znaczy no znam jednego dyrektora, <laughs> ale to prywata była. Nie znam dyrektora, który by wychylał się do tego stopnia, żeby zatrudnić pracownika bez wymaganych kwalifikacji na stanowisko nauczyciela. I teraz co tutaj jest, słuchajcie? No zapytanie publiczne może padać, tak? Czy kwalifikacje są informacją publiczną? No takie sytuacje, no to można zapytać o kwalifikacje, ale w odpowiedzi moim zdaniem dyrektor powinien odpisać tylko wyłącznie tak ma, ponieważ ustawa o dostępie do informacji publicznych pozwala złożyć formalny wniosek i mogą się dowiedzieć, czy nauczyciel spełnia wymogi formalne, ale nie mają wglądu w dokumentację taką jak dyplomy, ponieważ to jest przeznaczone dla pracodawcy, czyli w odpowiedzi na takie pismo podpowiadam dyrektorom, jeżeli takie coś się pojawi, oczywiście napiszcie tak ma, to jakby wszystko w tym temacie, tak, bo tam na jednym z forum dla rodziców była taka, że wiecie, że kolegium humanum i tak dalej. Znaczy generalnie ja mam takie swoje zdanie, jeżeli chodzi o kolegium humanum, wielu moich kolegów tam wykłada poziom, jeżeli ktoś chodzi na zajęcia i nie kupuje dyplomów, tam jest naprawdę wysoki i jakby ja bym nie kopał całej uczelni tylko za to, <clears throat> że ktoś tam zrobił sobie aparat do robienia kwitów, nie? I tutaj zobaczcie, wielu też pedagogów, idąc dalej w tego newsa, <laughs> się kształci, się szkoli regularnie, tak? Natomiast to jest taki, wiecie, brak zaufania i frustracja, tak? Nauczyciele jakby no nie cieszą się tym szacunkiem społecznym w przestrzeni publicznej, tak? Politycy deprecjonują, mówią co chwilę, że nauczyciel ciężko nie pracuje i ta retoryka wpłynęła, tutaj też pani rzecznika ZNP o tym mówi, tak? Ta retoryka wpłynęła na to, że nauczyciele nie są już tak postrzegani, jak byli kiedyś. Natomiast jaki mam pomysł, słuchajcie, bo rozliczają nas, nauczycieli, z naszych dokumentów, a ja się pytam, ilu rodziców skończyło szkołę dla rodziców? Ilu rodziców było na, nie wiem, na szkoleniach specjalistycznych, jak wychować dziecko, jak rozmawiać z dzieckiem? Ilu rodziców, będąc z dysfunkcyjnej rodziny, czyli DDD, DDA, przeszło własną terapię czy psychoterapię, żeby nie krzywdzić swoim wizerunkiem świata dzieci, tak, żeby nie powielać. Ilu rodziców powiedziało do swojego dziecka, zobaczysz, pan cię zabierze, czy internet jest zły, czy białe busy porywają dzieci. Ilu rodziców straszyło dzieci, tak? Bo wiecie, no to rodzic odpowiada za dziecko i ja tego zdania nigdy nie zmienię i nie chciałbym, żeby szkoła wpływała na to, że na wychowanie dzieci, bo to jest obowiązek rodzica i autorytet rodzica. Jeżeli zaczniemy tak się kopać, to dla mnie w odpowiedzi na takie pismo, jakie ja mam kwalifikacje, Naturalnym będzie to, żebym złożył wniosek do sądu, jakie rodzic ma kwalifikacje, czy swoją robotę robi dobrze. Bo to tak jest, że w poradni, wiecie, orzeczenie czy opinia z poradni i wielokrotnie spotkałem się, że rodzic mówi, no ale co szkoła zrobiła? No spoko, to co jest w opinii, co dom zrobił? Czy poświęcasz temu dziecku czas? Zobaczcie, możemy tak się wymieniać, tylko czy to o to chodzi? Szkoła jest od tego, żeby przekazywać wiedzę. To, czy dziecko tą wiedzę łyknie, to jest jego sprawa. Dom jest od tego, żeby wychowywać dziecko i gdzieś tam potęgować pracę szkoły i jakby w tym kierunku powinniśmy iść, tak? I jakby ogarniemy, tak? Ogarniemy tu parę jeszcze innych narzędzi, więc to będzie bardzo ciekawe. Także rodzice pytają o kwalifikacje, dyrektorze, pedagogu, odpisujcie, że tak ma. Koniec, kropka. Idziemy dalej. Nauczyciele mają dość, to może negatywnie wpłynąć na cały system. Z badań wynika, że blisko 70% nauczycieli odczuwa oznaki wypalenia zawodowego. No, jeżeli nauczyciel będzie wypalony, <clears throat> takie, bo to badania były tam 67,5% pedagogów, wypalenie zawodowe, badania 2023 rok, ogólnopolskie badanie. No tak, to może się bardzo brutalnie odbić na edukacji, ponieważ no, wypalony nauczyciel nie będzie w stanie przekazać wiedzy. Będzie obniżona jakość nauczania, będzie mniejsze zaangażowanie, będzie wzrost absencji, będzie rotacja kadry, będą zwolnienia lekarskie, będą problemy zdrowotne i my jakby nie zdajemy sobie sprawy, jaka <laughs> będzie tego konsekwencja. Bo w konsekwencji tego dzieciaki będą troszkę niżej edukacyjnie. Więc to nie jest tak, że nauczyciel to jest chłopiec do bicia, czy tam dziewczynka do bicia, zaraz coś mi powie, że tylko mówię o jednej grupie. Natomiast jeżeli chodzi o samoświadomość, jeżeli chodzi o work-life balance, czy o work-life integrated, co ja wolę osobiście, to jest bardzo ważne. Z tym, że nauczyciele są przepracowani. Nauczyciele są przepracowani i to, że pracuje tam 18 godzin na etacie, spoko, ale cała reszta i te problemy, wiecie, wyobraźcie sobie sytuację, że jesteście, nie wiem, pracujecie w banku, macie trzech roszczeniowych klientów, ktoś wam coś ukradnie, przyjedzie policja, zbijecie kawę, źle zafakturujecie coś i będziecie mieli manko. Po takim jesteście wypompowani. A wyobraźcie sobie nauczyciela, który w ciągu dnia ma kilkuset uczniów, których analizuje, którym stara się pomóc, którym robi co może, żeby ten uczeń zdobył wiedzę, a jednocześnie nic z tego może nie wychodzić, ponieważ jest to kwestia na przykład, nie wiem, telefonów, a na końcu przyjdzie rodzic i coś tam coś tam powie jeszcze złego. No nie tak to powinno być, tak? Szkoła to jest szkoła, jeżeli, drogi rodzicu, dajesz nam dzieci na edukację, to my to zrobimy i jakby współpracą spowodujemy, że twoje dziecko będzie szczęśliwe, bezpieczne. Bez współpracy z tobą sobie nie poradzimy, ba, bez współpracy z nami tobie też będzie trudniej, więc to jest bardzo ciężki orzech do zgryzienia, bo no, czas chyba schować dumę narodową w kieszeni, bo to chodzi o nasze dzieci, tak? Jeżeli mówimy, że w sytuacjach krytycznych się potrafimy zjednoczyć, to jeżeli problem twojego dziecka nie jest dla ciebie problemem, to nie wiem, co jest dla ciebie problemem, więc zjednoczmy siły i idźmy dalej. Kolejny news tygodnia, ta zapowiedź bulwersuje nauczycieli, w tym temacie nie wolno żartować. O co chodzi? A no, te połączenie przedmiotów przyrodniczych, bo matematyka polskiej i przyrodnicze. Co o tym myślę? Nie wiem, nie jestem dydaktykiem. Moim zdaniem, jeżeli byśmy zrobili to z głową, czyli połączyli te przedmioty, żeby one były interdyscyplinarne, żeby jedno wynikało z drugiego i tak dalej, tak, to ma sens. Jeżeli nie, jeżeli to będzie po prostu to, że jest mało nauczycieli i musimy łączyć przedmioty, bo nie ma przedmiotowców, no to jest kiepskie, tak? Tutaj pani Katarzyna Lubnauer, która jest podsekretarzem stanu, to jest wiceminister edukacji, powiedziała tak: stworzenie z kilku przedmiotów jednego przedmiotu, jakim są nauki przyrodnicze, jest o tyle istotne, że wtedy czynimy z nauczania przyrody równie ważny element edukacji jak matematyka, język polski czy historia, które są przedmiotami uczonymi w dużo większym, szerszym zakresie godzinowym. Ale jeżeli byśmy połączyli, oddzielili te przedmioty, tam też nie ma tak mało godzin. No ja bym musiał zobaczyć tą ustawę, nie? Bym musiał zobaczyć gdzieś tam, jak to będzie wyglądało ostatecznie, bo dla mnie to teraz jest więcej pytań niż odpowiedzi, nie? Moim zdaniem jakby na jakiś czas ministerstwo odpuściło szkole i pozwoliło szkole samymi być, czy skorzystaliby z moich pomocy, że wieloletni nauczyciele, czy nauczyciele roku, czy dydaktycy, profilaktycy, żeby stworzyć taki zespół. Mogę nawet być w tym zespole, haha, autoreklama, żebyśmy ogarniali zmiany w oświatówce, byłoby to lepiej, nie? Bo teraz tak, no brakuje kadr, w ofercie studiów nie ma jeszcze kierunku przyroda tego. W ostatnich klasach szkoły podstawowej no nie da się ograniczyć pewnych przedmiotów. No ja tego jeszcze nie widzę, ale jeżeli by to zrobić, kiedyś jeden z dyrektorów, Rafał chyba, chciał zrobić właśnie taką podstawę programową, żeby przedmioty jeden wynikał z drugiego i tak, to wtedy byłaby petarda. Tylko to nie jest tak, że zrobimy jednego nauczyciela od wszystkiego, bo to nie wyjdzie i to będzie moim zdaniem negatywnie odbijało się na uczniach. Lecimy dalej. <laughs> Dodatkowy news. Awantura o kasę. Nauczyciele zapowiedzieli, że zaprzestaną prowadzenia zajęć. Troszkę clickbaitowy, dotyczy to jednej szkoły, w której nie ma pieniędzy na ZUS, dlatego nauczyciele powiedzieli, że nie będą pracowali, bo jak nie ma ZUS-u, to pracują na czarno w szkole polskiej. Nauczyciel pracuje na czarno, bo nie odprowadzany jest za niego ZUS, bo nie ma pieniędzy. Słuchajcie, kuriozum takie jest w gminie Chocz.
Jak to się dzieje? Wiecie co, ja byłem radnym jedną kadencję. Radnym nie wiem, czy będę jeszcze kiedykolwiek startował. Wydaje mi się, że nie. Może do Sejmu, może do Sejmiku. Tam, gdzie faktycznie coś można zmienić, bo byłem bardzo mocno wypalony jako radny gminy, ponieważ jak czasami ktoś mówi, że tam się głównie idzie po pieniądze. Ja akurat swoje diety oddawałem, jakieś kino kupowałem dzieciom, szkołom dawałem. Natomiast faktycznie sprawczość radnego miasta, gminy, nie wiem, czy tak jest wszędzie, ale tutaj u mnie była bardzo mała. Natomiast wiecie, szkoły i CUW-y, BZUI, CUI, jak zwał, tak zwał, biorą budżet, plan budżetowy, po czym skarbniczka z burmistrzem, wójtem względnie uwala, żeby spiąć budżet, potem tych pieniędzy najzwyczajniej w świecie brakuje. I tłumaczenie tutaj pana burmistrza wyjaśnił, że problemy finansowe wynikają z tego, że placówka ma zaległości z tytułu nieopłacanych składek. Dług powstał bez wiedzy i zgody organu prowadzącego. No ale to nie jest folwark, to nie jest firma, w której dyrektor jest decyzyjny. Gdyby to było tak, że faktycznie dyrektor wnioskuje na przykład do organu prowadzącego, burmistrzu, wójcie, daj mi 30 milionów złotych rocznie, ja ogarnę szkołę, no to wtedy tak możemy mieć pretensje do dyrektora. W tym momencie co dyrektor winny? Jak on nie ma na paragrafach, tak? I co on podpisuje, że trzeba zapłacić, księgowa tego nie puści, no bo nie ma z czego. Więc jakby jaka to jest wina, tak? No i jak się problem rozwiązał? Ano burmistrz oddał pieniądze szkole, bo to jest zadanie gminy, tak? Burmistrz przelał pieniądze szkole, szkoła zapłaciła i temat jest zamknięty, nauczyciele wracają do pracy. Znaczy tam nie było luki, miała być dopiero luka, ale zobaczcie, jakie kuriozum i to jest zawsze. Jak czasami księgowe w szkołach mówią, no nie mamy pieniędzy, albo tak jak teraz jest, nie wiem, niektóre gminy zabierają pieniądze szkołom, żeby coś tam realizować, jakieś plany jakiejś osoby w urzędzie. No to jest totalna, totalna bryndza, totalna patologia. To jest totalna, moim zdaniem, tutaj dyscyplina budżetowa za to, jeżeli kradniemy z paragrafów, bo tak to nazwę po imieniu, pieniądze szkołom, żeby zapchać jakąś inną dziurę, tak? Czyli zabieramy dzieciom z zajęć profilaktycznych, żeby, nie wiem, przyjechał ktoś, pogadał godzinę, totalnie bez sensu. Natomiast tak to się w samorządach dzieje i niestety, niestety nic tutaj na to nie poradzimy. Mamy jeszcze 4 newsy. Kolejny news: młodzież od 16 lat uzyska pomoc psychologiczną bez zgody rodzica. Jest projekt zmian. Wiecie co, tam chodzi o tą dokumentację medyczną. Ja bym w ogóle, wiecie co, wywalił to w diabły. Bo mamy w szkole psychologów, którzy nie do końca mogą być psychologami, ponieważ musi być zgoda rodziców i tak dalej. Więc ja bym dał, tak jak powiedziałem, tak, jeżeli psycholog, pedagog, nauczyciel, głównie nauczyciel, bo dydaktycy szybciej wychwycą pewne rzeczy, widzi, że jest problem, kieruje dziecko do pedagoga, psychologa i oni robią swoją robotę bez zgody rodzica, ponieważ jeżeli będzie zgoda rodzica, to dzieci z rodzin dysfunkcyjnych nam zginą.
Połączymy to za chwilkę z ustawą kamilkową, o której dwa zdania sobie powiemy. Natomiast dla mnie psycholog w szkole powinien być psychologiem, a nie kolejnym etatem. Tak to w tym momencie według mnie wygląda. Albo robić miejskie centra wsparcia psychologicznego, gdzie psycholog może być psychologiem, albo jakoś inaczej to rozegrajmy, ale w tej formule, w jakiej jest teraz, jest nie do przyjęcia, bo musi być zgoda rodzica na to, żeby osoba przyjęła szybciej wsparcie psychologiczne. No to się w głowie nie mieści, ponieważ te przepisy są w nieuzasadniony sposób nakładają obowiązek sądowej kontroli i możliwości gdzieś tam przełamania sprzeciwu jedynie ze strony małoletnich sądowego, co się... No musimy iść, wiecie, musimy iść do sądu, żeby dziecko musi iść do sądu, żeby gdzieś mogło mieć pomoc. Totalnie bez sensu. Jednocześnie idąc dalej, Podkarpackie przeciw depresji samorządy podpisały symboliczną deklarację. Czy ta deklaracja coś da? Na pewno coś da, bo tematem się ktoś zajął. Natomiast to, że będą szkolenia pedagogów, psychologów, to, że gdzieś tam Światowa Organizacja Zdrowia, to nic nie zmieni, bo musimy wyjść z tego schematu dysfunkcyjnego, że to jest pedagog i to jest psycholog. Dydaktyk widzi ucznia przez większy okres, więc to dydaktyk będzie w stanie pomóc temu dziecku, a nie, znaczy pomóc psycholog, pedagog spoko, natomiast dydaktyk wychwyci, więc jeżeli robimy takie zamieszania, my teraz mamy w kilku gminach takie dość duże projekty, jeżeli chodzi o depresję, jeżeli chodzi o zachowania samobójcze i tak dalej, ale szkolimy totalnie wszystkich, tak? Mamy podzielone nawet na grupy w jednej gminie, że teraz mamy dydaktyków, potem mamy pedagogów, psychologów, na końcu dyrektorów, żeby to nam wszystko zażarło, bo to, wiecie, no pedagog, a dobra, bo nie ma lekcji, niech jedzie na szkolenie. No nie, to nauczyciel wychwyci szybciej niż pedagog. Pedagog to już jest w tym leju na prawie samym końcu, a nauczyciel jest w stanie zrobić cuda. Kolejny news, dodatkowe opłaty e-dzienniku. W e-dzienniku może chodzić nawet o 40 milionów złotych. Jakiś czas temu firma, w której kiedyś pracowałem generalnie, Wulkan, <laughs> bijała się na wszystkich stronach internetowych za to, że robi skok na kasę i tak dalej. No tak, bo to jest bardzo dużo pieniędzy. Jeżeli pomnożymy, ja nie wiem, ile kosztuje dziennik elektroniczny teraz dla dzieciaka, natomiast jeżeli płacą szkoły i generalnie jeszcze płaci rodzic, no to doszliśmy do sytuacji, kiedy przez pazerność firm komercyjnych, czyli firmy, głównie dwie firmy są Librus i Wulkan, no to tutaj zmusili ministerstwo, jak podaje Dziennik Gazeta Prawna, resort edukacji nie zbiera informacji o tym, ile za e-dziennik płacą szkoły, nie wie, czy któryś z nich zdominował rynek, nie prowadzi też prac nad własnym rozwiązaniem, ale kuluarowo gdzieś tam się o tym mówi, natomiast 24 tysiące placówek oświatowych, w tym 11 tysięcy szkół, nie wie, ile pieniędzy idzie z budżetu na wykupienie licencji na te programy, ale szacuje się, estymuje, że to jest 40 milionów. Teraz wiecie, e-dzienniki wprowadzają opłaty, do części funkcji wyświetlają reklamy i nagle dzieje się z tego patologiczna, dysfunkcyjna platforma, która już nam zabrała rodziców ze szkoły, zabrała uczniów ze szkoły i jeszcze będzie takie rzeczy dziwne, dziwne robiła. Więc to jakby się no nie mieści w głowie, ale takie są taka jest rzeczywistość. Więc czy dziennik resortowy miałby jakiś sens? No wiadomo, dziennik elektroniczny to jest, wiecie, duże ułatwienie. Natomiast z drugiej strony tęsknię do czasów, kiedy rodzic przychodził na wywiadówkę po karteczkę z ocenami, nie? Bo teraz wszystko ma na bieżąco i czasami szybciej wie nawet od ucznia o ocenie. I jakby nie do końca to do mnie przemawia i sam fakt, że firmy narzucają pewne opcje płatne. I ostatni news na dzisiaj. Ustawa Kamilka w szkołach. Resort tłumaczy wytyczne dla nauczycieli. I uwaga, wytyczne w ustawie Kamilka należy traktować jako sugestie. Każda instytucja musi dostosować je do swoich zadań, przekazała rzeczniczka prasowa ministra sprawiedliwości pani Karolina Wasilewska. Zespół do spraw ochrony małoletnich zaproponował zasadę: nie wolno przejść pieniędzy, prezentów, nie wolno wchodzić w relacje jakiejkolwiek zależności wobec dziecka lub opiekunów, które mogą prowadzić do oskarżeń. Wiecie, no tak jak pani powiedziała, pani Karolina Wasilewska, to są tylko sugestie i nie traktujmy tego jako pewne imperatywy, ponieważ ustawa weszła i zobaczcie, nie wiem, Dzień Nauczyciela, czekoladki, kwiatek i tak dalej. No to teraz ile nauczycieli by wyleciało? Tak, to są tylko sugestie. I to jest wszystko do ustalenia przez szkołę. I to jest bardzo istotny element, bo teraz zobaczcie, no projekt powstał tak, dlatego też Kamilkowy po śmierci tego chłopca Kamilka, który został skatowany i głównym celem było wzmocnienie systemowej ochrony dzieci przed krzywdzeniem. I wiecie, no kurczę, no to nie jest tak, że jak my wpiszemy sobie, że nie wolno prezentów, nie wolno kontaktu fizycznego, nie wolno na Messengerze czy na innym komunikatorze. Wiecie, ile Messenger żyć uratował? Tak, wiecie, ile razy nawet ja dostawałem na Messengera, wiem, że inni nauczyciele również, informacje, że mój kolega chce sobie coś zrobić i tak dalej przez Messengera? Serio? Tak? Chcecie zakazywać wszystkiego? Jeżeli macie zapisy, że nie wolno brać prezentów od ucznia jakichś tam symbolicznych, tak? No piszcie, że są wyjątki. No bo taka tradycja nasza, że na koniec roku kwiatka się dostaje, tak? Bo to jest okaz wdzięczności. Czyli my uczymy dzieci wdzięczności, jednocześnie zabraniając im ją okazywać. I ja to w ten sposób na to patrzę. No. Dodatkowo, wiecie, jeżeli mamy Jeżeli mamy kwestię związaną na przykład pośrednio czy bezpośrednio z kontaktem fizycznym, to co, jak uczeń się przewróci, nie mogę pomóc mu wstać? No kurczę, zobaczcie, jakie są kurioza w tych standardach. I tam gdzieś wyczytałem w internecie, że teraz kuratorium będzie jeździło z kontrolami. Od października ruszają kontrole, żeby zobaczyć, co tam nie zadziałało i jak można to poprawić. I teraz kontrole zadziałają po to, żeby poprawić ustawę. Z tym, że w ustawie jest coś takiego. Uwaga, z czynności kontrolnych kontrolujący sporządza protokół, którego jeden egzemplarz doręcza kierownikowi kontrolowanego podmiotu lub kontrolowanej osobie fizycznej wraz z zaleceniami pokontrolnymi. Punkt szósty. Jeżeli w wyniku kontroli zostanie stwierdzone naruszenie przez kontrolowany podmiot przepisów lub występuje uzasadnione podejrzenie, że takie naruszenie mogło nastąpić, niezależnie od przekazania zaleceń podmiotowi kontrolowanemu, wójt, burmistrz, prezydent miasta, starosta, marszałek lub podmioty wymienione w ustępie trzecim niezwłocznie powiadamiają policję lub prokuraturę. To co? Jedzie kontrola, która ma stwierdzić, z czym szkoły sobie nie radzą, jednocześnie sprawa skończy się w sądzie. No to nie ma to na celu pomóc szkole. Żeby pomóc szkole, i teraz proszę, puśćcie to, jeżeli dotrwaliście do tego, puśćcie to, udostępniajcie, żeby to do jak największej ilości ludzi trafiło, to wystarczy w ustawie wpisać, że nie popełnia wykroczenia, przestępstwa osoba mająca wystarczające informacje, żeby twierdzić, że osoba dopuszczona nie figuruje w rejestrach. I wtedy nie musimy badać policjantów, nie musimy badać sędziów, mnie, bo ja mam tam takie kwity zawsze przy sobie troszkę tam, to znaczy podpisane przez policję. Natomiast ja nie mam z tym problemu, że ktoś mnie badał w rejestrach. I taki punkt już nam daje jakąś tam jedną rzecz. Tak, bo teraz te standardy jest tak zrobione, nie? Ustawa mówi na przykład, ja sobie odpaliłem taką prezentację, którą mam. I ustawa mówi tak, jak brzmi ustawa, odstępstwa. W standardach w sposób dostosowany, artykuł 22c, w standardach w sposób dostosowany do charakteru, rodzaju placówki lub działalności określi w szczególności zasady zapewniające bezpieczne relacje między małoletnim a personelem placówki lub organizatora, w szczególności zachowania niedozwolone. Koniec, kropka. Jeżeli napiszesz, że może być messenger, to może być messenger. Jeżeli napiszesz, że nie może być messengera, znaczy, że nie może być messengera. Masz stosować się do tego, co zrobisz. Ustawa nie mówi, co masz zrobić. To są tylko sugestie i to potwierdziła pani wiceminister sprawiedliwości, na którą się dzisiaj powoływałem. Więc zobaczcie, tak mniej więcej wygląda cała ta kwestia związana pośrednio lub bezpośrednio oczywiście ze standardami. I teraz uwaga. Z racji tego, że to jest pierwszy odcinek mało profesjonalny, bez tablic, bo tu będziemy rozbudowywali moim zdaniem Tą formę. Możecie podsyłać mi oczywiście newsy, które chcecie, żebym omówił. Ja je będę oczywiście omawiał. Natomiast uwaga, w nagrodę za to, że dotrwaliście do 26 minuty mojego ględzenia, każda osoba, która zostawi komentarz po sobie pod tym filmikiem, dostanie ode mnie <laughs> mój autorski arkusz kontroli standardów, żebyście wiedzieli, czy wasze standardy spełniają normy. Podobny standard jest w kilku kuratoriach, u wizytatorów, też do ministerstwa go puściłem. Więc jeżeli ktoś chciałby dostać taki arkusz, udostępnijcie ten film, udostępnijcie, skomentujcie, dajcie lajka. Natomiast kolejny odcinek, mam nadzieję, będzie za tydzień. Możecie też podsyłać swoje newsy, które chcecie, żebym skomentował. Ja też będę, tak sobie ustawiłem w wyszukiwarce, żeby do mnie te newsy przychodziły. I teraz uwaga, rzecz bardzo istotna. Ja to podkreślę raz jeszcze. Ja zajmuję się wzmacnianiem nauczycieli. Jeżeli wzmocnimy nauczyciela, wzmocnimy i rodzica, i ucznia. Tylko my do tej pory podnosiliśmy ucznia i rodzica, a nie nauczyciela. Stąd dysonans. To jest tak, jakbyśmy pakowali biceps, triceps, klata, a nogi by nie dawały rady tego dźwignąć. Jeżeli nie zmienimy tego schematu, to ta osoba się wypierniczy, te nogi nie utrzymają całego ciała. Tak samo tutaj musimy zająć się całościowym podejściem, bo to jest podejście również profilaktyczne, jak wiecie, to jest moje oczko w głowie. Także dziękuję Wam za dzisiaj. Zapraszam Was do innych podcastów. Pamiętajcie, co piątek profilaktyczny podcast Progresowni. To będzie druga edycja, to będzie ta akcja. I uwaga, odpalamy projekt poza szkołą XXI wieku, o czym niebawem się wszyscy dowiecie. Odpalam projekt Feniks, żeby w końcu nauczyciel <laughs> powstał na nowo, żebyśmy wzmocnili rolę nauczyciela, żebyśmy dali mu narzędzia i w związku z tym będzie bardzo dużo rzeczy, dlatego uwaga, jest na Facebooku strona Społeczny Rzecznik Praw Nauczyciela, jest Progresownia, jest Profilaktyka według Leszka, która będzie niebawem już Fundacją Progresownia i powstają nowe strony internetowe. Śledźcie na bieżąco, ja też dam linki do wszystkich tych stron w komentarzu bądź w opisie tego filmu na Facebooku i do zobaczenia, ale pamiętajcie, razem damy radę. Hej!